Witam z Retro-Piwnicy. W dzisiejszym odcinku poszabrujemy trochę pewien stary komputer, który do mnie trafił. Z tego, co tutaj zdążyłem tylko wypatrzeć, siedzi jakiś procesor na slot 1, ale nie jestem w tym momencie pewny, czy to jest Pentium 2, czy to jest Pentium 3. Za chwilę do tego dojdziemy, jak wymontujemy prawdopodobnie zasilacz, bo z tej perspektywy tutaj kompletnie tego nie widać. Widzę tylko kawałek obudowy procesora. Zatem jeszcze nie wiem. Wiem za to, że płyta jest na chipsecie Intela. Chyba jakaś jedna kostka pamięci siedzi. Przynajmniej jedna. Oczywiście brak dysku, brak napędu, chociaż napęd chyba jest, bo tutaj jeszcze był taki koszyk, ale musiałem wcześniej jeszcze go wydobyć ze środka, ponieważ latał. Latał wewnątrz obudowy, tak prawdopodobnie w trakcie transportu się stało, gdzieś zostało trzepnięte w ten komputer, czy nim zostało rzucone tą całą paczką.
No i coś tam w środku się poluzowało. Nie wiedziałem co, także musiałem go wcześniej na chwilę otworzyć jeszcze przed tym filmem. Wydobyłem z niego koszyk na dysk twardy, no i drugi to chyba właśnie napęd tam gdzieś jeszcze latał, poluzowany. Także ten napęd jest, ale dysku twardego oczywiście nie było. Z tego co widzę, mamy kartę graficzną, mamy jakiś, to chyba sieciówka jakaś. No i ten napęd. I to byłoby wszystko. Obudowa taka typowa jak do Pentiumów 2, więc spodziewam się, że to może być jednostka na Pentiumie 2. Także zaraz sobie to wszystko sprawdzimy. Wymontujmy zasilacz. Może akurat jakiś fajny procesor, a że ostatnio miałem plany właśnie co do poskładania tej hybrydy retro opartej na procesorze Pentium 3 450, to może akurat coś z tego sprzętu tam by się również przydało. To obudowa w sumie nie wygląda tak źle. No, ten przedni panel jest trochę taki pożółknięty w niektórych miejscach, ale jeżeli chodzi o blachy, to jest całkiem w porządku. Chociaż nie lubię tego typu konstrukcji, gdzie nad procesorem znajduje się zasilacz. Za tymi obudowami raczej nie przepadałem. No zobaczymy, co tam najpierw jest. Zacznijmy chyba od tego. Tu sobie będę śrubki może odkładał. Jedna jest od obudowy, no bo jedna była. Zatem spróbujmy tu wszystko najpierw te taśmy porządek zrobić, bo one prowadziły do dysku i do napędu dalej prowadzi, napędu CD. Także odepnijmy to. Jak mocno siedzi. Dobra, jeden kabelek uwolniony. Tu kolejny. Jak się wyciągnie te taśmy, to powinno być trochę luźniej. W sumie będę to wyciągał i sobie odkładał na podłogę. Ciach, wszystkie podłączenia od obudowy, przedni panel, LEDy, przyciski i tego typu rzeczy. No tu ciekawostka, ten zasilacz posiada jeszcze odczep. Kto wie, do czego jest tego typu odczep? Bo jak widzimy, on oryginalnie wychodzi z jednego Molexa.
Ktoś ma pomysł? Otóż prawdopodobnie ten zasilacz był jeszcze stosowany w obudowach, które mogły mieć wyświetlacz. I przeważnie z takich właśnie 5 V, które wychodziły z jednego z Molexów, zasilało się po prostu ten wyświetlacz pokazujący cyferki, które niby tam miały świadczyć o tym, w jakim trybie działa procesor, czy turbo jest włączone, w zasadzie czy turbo jest wyłączone, czy też chodzi na normalnych ustawieniach. O, coś tu jeszcze znalazłem <laughs> od napędu dyskietek. Panel przedni też musiał gdzieś tam latać razem z napędem i po prostu się oddzielił. Ciekawe, czy się nie wyłamało coś. No tu już widzę, że wyłamane zaczepy. No tak to jest, jak się nie zabezpieczy elementów w środku. Prawdopodobnie tu jest tylko to wsuwany ten koszyk był i to wszystko się oberwało i po prostu latało. Aż dziwne, że tu nie widać żadnych uszkodzeń, że nic nie pękło, jak tu gdzieś pewnie przyfasoliło. Dobra, może wykręcę sieciówkę, bo to chyba jest sieciówka. Tak sobie go tylko rozbierzemy, zobaczymy, co to w ogóle za płyta i ten procesor mnie interesuje. A z obudową to nie wiem, bo ona taka, no niby ciekawa, ale niby też taka dziwaczna trochę. Proszę bardzo, jakiś prosty układ. Jeden pewnie z najtańszych, z najprostszych. Realtek RT81339D. Tego typu siecióweczka na PCI. Odkładam ją na podłogę. Widzimy kartę graficzną, przynajmniej ja widzę, nie wiem jak wy. Podejrzewam, że chyba też. Karta graficzna na AGP. Ale to chyba nic specjalnego raczej nie będzie, więc po tym jaka tu jest karta graficzna, to sądzę, że mamy do czynienia z Pentiumem 2. Zaraz zobaczymy. To jest chyba jakieś S3. Tak? S3 Trio 3D 2X na AGP. Troszkę brudna. Nikt tu chyba dłuższy czas nie zaglądał do środka tego kompa. Także no tutaj raczej z taką kartą to nie wiem, do wyświetlania pulpitu może by się nadawała, a tak to bardziej chyba pod DOSa. No niby na AGP już, ale wydajności na takiej karcie to na pewno nie było. Czyli mamy płytę z AGP. Dobra, będziemy mogli zaraz dalej szabrować. Dużo łatwiej będzie, jak uda się pozbyć faktycznie tego zasilacza. Wtedy może będę mógł też inaczej kamerkę ustawić. Zatem spróbujmy go wykręcić.
No ta obudowa jeszcze należała do takich solidniejszych. Przynajmniej takie stwarza wrażenie ta blacha. No i to ciekawe też w podróży ona za bardzo się nie uszkodziła, czyli naprawdę musi być wytrzymała ta blacha, twarda dosyć. Mimo że tam w środku coś się poluzowało, co nie było prawdopodobnie wcale przykręcone. Dlatego natomiast sama obudowa raczej nie odczuła tej podróży. No, ostatnia śrubka mi tam została i tak mi ciężko ją wykręcać trochę. Nie chcę, żeby ten zasilacz spadł na procesor. Niestety no, tego typu montaż wiąże się z tym, że z takim niebezpieczeństwem, że zasilacz może spaść, jak się go nie przechwyci w odpowiednim momencie. O, odłączony. Chyba tu go nic więcej nie trzyma. Jest tu w ogóle... Ojej, jaki tutaj jest brudny z tej strony. Nawet żadnych odcisków tu nie ma jeszcze. Jestem pierwszy, który tu zagląda. A, popatrzcie, jaki to zasilacz. Nie wiem, czy to wyostrzy. KME. 20 amperów na linii 5 V. Ok. Made in China. W porządku. Zestawiony zasilacz na podłogę. No to przydałoby się CPU wyciągnąć. Gdzie on tam jest podłączony? Tu gdzieś chyba chłodzenie ma podpięte. Tu widzę, że też się troszeczkę obruszało. Ciekawe, jaka to kostka. Może 256. Przydałaby się. Uwaga. Pewnie nie będzie za bardzo. No tu za bardzo nie widać, jakiej to jest pojemności kość. Ale jakaś jedna przynajmniej siedziała tutaj sobie. Może jakaś 64 albo 128. A tu? A tu jeszcze takie coś się znalazło. Taki kożuszek fajny. Proszę <laughs> bardzo. Pyk. Cóż tu za kołeczek siedzi przy tym?
Dobra, jak on tutaj ma te blokady? Bo nie widzę, czy tu jakieś ma, czy tu ich nie ma. Czy po prostu wystarczy pociągnąć. No dobra, udało się uwolnić procesor. Troszeczkę przestawiłem sobie kamerkę, miałem wygodniejszy dostęp. Nie bardzo tu miałem jak te zaczepy odginać, bo często są specjalne takie jakby dociski, gdzie się je zwalnia, a tutaj musiałem się wspomóc lekko śrubokrętem płaskim. Ale okej, procesor uwolniony, no jest ufajdany i to ostro, cały zakurzony. Już patrzymy, co to za model. O, jak ładnie. Mamy Pentiuma dwójkę, 400, 512 KB pamięci podręcznej, szyna 100 MHz. Czyli całkiem fajny procesorek nam się trafił. 400. No, no. Zatem zerknijmy może jeszcze dokładniej, co to jest za płyta. On jest cały do otworzenia, tak naprawdę ten procesor, i wyczyszczenia. Świeża pasta i te sprawy. Ciekawy sposób montażu tutaj też jest tego chłodzenia. No dobra, odkładam go na bok. Tutaj sobie można nawet przygiąć delikatnie te boczki. I cóż my tutaj mamy? J-7BXAN. Tak nam się tutaj ta płyta niby przedstawia. Bateryjka jeszcze siedzi. No trzeba ją po prostu wydobyć, wyczyścić i coś z tego może być. Może być fajna platforma taka do testowania kart graficznych takich słabszych, typu właśnie TNT 1, jakieś S3 Savage, jakieś no tego typu właśnie słabsze konstrukcje. AGP jest, no to co tu więcej chcieć? Nie wiem, czy ten radiator tutaj, <laughs> czy to jest oryginalnie, tak jakoś tak dziwnie wygląda. Wydaje mi się, że ktoś mógł to nalepić, ale bo raz, że chyba nie jest idealnie prosto. W sumie nie wiem, może tylko mi się wydaje, ale jakoś tak dziwnie to tu wygląda. No dziwo, kondensatory chyba są całkiem w porządku. Tak więc jeżeli nic tu nie było dziabnięte, uszkodzone, no to wystarczy chyba tylko umyć i podłączać. I może to wszystko ruszyć. Mam nadzieję, że napęd optyczny też będzie sprawny.
No trochę słabo, że dysku na przykład nie ma, można byłoby spróbować całość odpalić, a tak to... Dobra, nie będę tu grzebał. Wezmę się za wyczyszczenie tego i prawdopodobnie będzie odcinek gdzieś z odpalenia takiego sprzętu. Zobaczę, jak to wszystko zagada, czy ten zasilacz w ogóle jest sprawny, jego też trzeba tam gruntownie przejrzeć w środku. No i postaram się, jeżeli to będzie możliwe, no to w tej konfiguracji, w której komputer do mnie tu trafił, to go spróbować na to pierwsze odpalenie tu poskładać z powrotem i ewentualnie później myśleć, czy jakoś to rozbudować, czy jakoś to wykorzystać w innym projekcie. Zobaczę. Trochę nie spodziewałem się, że to będzie 400. Sądziłem raczej, że coś na poziomie 200, może max gdzieś tam 300 MHz, a tu 400. No to całkiem, całkiem. Się zastanawiam, czy nie lepiej byłoby na przykład taką hybrydę, o której wspominałem, czy nie lepiej zastosować właśnie Pentiuma 2 w takiej hybrydzie, niż iść w stronę Pentiuma 3. No jeszcze nie wiem, <laughs> bo tu można by teoretycznie i z tej płyty wtedy nawet skorzystać, w ogóle poskładać ten komputer. Nie wiem, dobra. Ewentualnie możecie napisać wasze pomysły, jak to wykorzystać. Czy swoją drogą tamtą hybrydę z Pentiumem 3 450 składać z dyskiem SSD, a to oddzielnie coś, czy to wymieszać jakoś tam, nie wiem, pozamieniać coś. Dobra, w tym odcinku to będzie wszystko. Dzięki za oglądanie, no i do następnego. Cześć!